A nie, będziesz chodził po Retmanach na wódkę.
A, pójdziesz sobie kupować.
Tak, tak.
Ja ci nie, już nie.
Wódkę możesz pić u Retmana.
Będę z dwóch stron wyzywała.
A to ty pijesz.
Ja nie piję.
Będziesz sobie podpaski kupowała.
Ta nie trzeba, ojej.
Ja nie kupuję. Nie.
A pewnie nie kupuj paski.
Ja mam też wyzywaldę, odróżnię.
Zanieś dla Ireny, do Andrzeja.
Odróżnię. Jedna i druga wyzywa.
Jedna i druga zanieś.
Tak.
Tam są trzy, cztery razem kobiety.
Żeby nie Andrzej, to byś, to byś głodem wykończyła się.
Tak, o Andrzej, tak, tak, Andrzej, tak. To co ty za oferma, że ty Andrzeju potrzebujesz?
Głodu. Tak.
Od czego ty jesteś?
Andrzej krzywdy pomagał.
Andrzej nie jest mój mąż.
Wszystko robił.
Tak. A ty, ty zrobiłeś, Andrzej nie zrobił, tylko ty.
Przychodził, pomagał, ani grosza nie dał. Ty draniu, ty jeden, ty.
Ty zrobiłeś, ty.
A, a chwalisz tych, najbardziej diabłów chwalisz.
Ty, ty. Ty, ty, po wódę, na wódę, na wódę do Andrzeja.
Wolanowskiego chwalisz tego łobuza.
Na wódę, na wódę.
Tak.
Ty razem z nim chlałaś.
Tak, tak. Tam, gdzie woda, to on tam pierwszy.
Wolanowski.
A ty druga.
Bandyta, ten strzelec, co wy, wy, połowę zwierząt wymordował.
Pati, pati, mają, mają mężów, nie szukają, nie szukają.
Morduje zwierzęta. Wolanowski morduje zwierzęta na frytkę wozi dwie.
Tak, tak, zwierzęta po ulicy.
To twój przyjaciel.
Tak, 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 tak.
Twój przyjaciel Wolanowski.
Mój żaden przyjaciel, ale nie wzywam.
Nie, nie żaden, nie.
Tak, tak, a ty nie, a twoje pijacy.
Frytkę wozi, morduje zwierzęta. Tak mu mało.
Bimber na stół, bimber na stół, a pies na łańcuchu krótkim.
A Wolanowski ma całe beczki. Tam ci da.
A niech martwie, on nie obchodzi.
Wolanowski nie ja.
On ma swoją, on ma swoją rodzinę.
Wolanowski ma bibę, całe beczki. Na balkonie.
On ma swoją rodzinę.
No i bo to, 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 to czego tam nosa płacz do niego?
No i, no i na ciebie bimber ma. Beczce bimber dla ciebie ma.
I dla ciebie.
No i nie chce ci dać.
Pchasz tam nosa do niego.
Wolanowski ci nie chce bimbru dać.
A tobie dał.
No a mi dał, widzisz, dobry był. No. Cholera, on, on potrzebuje pomocników. Tyle ludzi jest, mają rodziny i nie potrzebują pomagierów, tylko on musi mieć pomagierów. Bo to za fajtłapa, że ty potrzebujesz Andrzejów.
Ale co się zrobiło, to
No a co z ciebie za
Coś
tutaj
fajtłapa, że z domu nie
odbyło, tobie
przestań, kurwa.
wychodzisz?
odbyło, ale tobie odbiło, tak Maciek, tak Maciek, na bimber Maciek, tak, tak.
To to nie fajtłapa, sama fajtłapa. Zębuje. No. Wyzywa będzie od
A ty razem z nim.
Koryto i bimber, koryto żarcia i bimber, tak, tak,
różnych kogo. Sam siebie wyzywaj. Wyzywaj siebie.
Z koryta żresz?
tak. A babka za kij i kijem Mećka.
Ciebie goniła ta.
Tak, mnie goniła, ja tam nie mieszkałam wcale.
To skąd wiesz, co robiła?
Tak, tak, bo on przywoził, kłamał, maskował się.
No schował się.
Jeszcze jak się maskował?
Tak.
Z kwiatuszkami, taksóweczką, matkę wysyłał.
No, leży i leży i pijana sama pierdoły kłamie.
Tak leży, bo taka prawda, taka prawda. Tak, leży. A co ty chciałeś jeszcze na trupa wchodzić?
Pierdoły głupoty.
Jak leżę, to znaczy, że lezę.
Leży.
Nie, idź tam do trupiarni tam wejdź.
A mnie nawet leżeć nie dasz.
No, do trupiarni wejdź.
Tylko chcesz mnie do, dobić, do, do wykończyć mnie chcesz.
Tak, tak, a ty robisz, ale ty robisz.
Tak.
Tak, strasz, strasz Pruściana.
Ty mnie chcesz wykończyć.
Mesiek ma biegunkę.
A ty szczasz pod
Porosła
A ty nie masz.
siebie.
kobiety, tak, a ja nie mam, żeby wiedział.
Nie
Tak,
Masz i szczasz
masz,
tak.
pod siebie jeszcze na
nie.
Tak, e, e,
dodatek.
Całe mieszkanie zapaskudone.
Meciek, e, Meciek, e, Meciek, e, Meciek.
Ach, mozor mu się trzęsie za wódą.
Nie widzi tego.
Tobie też.
Tak, a ja też, widzisz, a ja też.
Jak zachorowałem, to mnie wyzywał od różnych.
Tak, tak, Meczek zachorował. Meczek sra pod siebie.
Chorego wyzywał od różnych.
A ty szczasz pod siebie.
Tak, do szpitala chorego.
No to ciebie też, skoro mówisz, że jesteś chora.
No, tak też, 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 no. Do szpitala chorego i niech tam leży. Tam miejsce dla chorego.
No to ty też będziesz leżeć tam, skoro mówisz, że jesteś chora.
Tak, no to wezmą, ojejku, zabiją. No, a Meczka będą od sraczki leczyć.
A ciebie?
A mnie tak.
Ze szczania pod siebie.
Tak, tak, Stania, tak, tak.
<laughs>
Już, już zęby szczerzy.
Meczek mi nerki odbił. A jak buchaj zaczął szarpać na korytarzu, są świadkowie, to nie jedni. I Wiczynek widział.
Wiesz, oczy.
Tak, łoce, łoce, ty buchaju, ty bandyto, ty bandyto.
Buchaj, buchaj. Nawet nie wie, co to jest buchaj.
On do, do konwywiadu nalezał Meciek, alkoholików.
Ale kultura, kultura, kultura.
Tak się chwalił, tak kłamał.
Ale kultura.
Przyjechał, kulturę ty masz, razem z tą Andzią. Bimber na stół, majty pod stół, a babka biedna, a babka się męczyła.
No to czemu rzucałaś? Nie rzucaj.
O, jak Andzia uszmalcowała. To biedne matczysko się tak narobiło. Taki Meciek. Ciężki chód i dobry apetyt.
To o sobie mówisz.
Tak, tak, o sobie mówię, tak, tak. Tylko że mój ojciec po chleb do kogoś nie poszedł.
No ale ty chodziłaś.
Ani po kartofle. Tak, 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 tak. A on pojechał do moich rodziców chorych wyciągać. Bo tam by mu nie dali, tam by mu nawet na drukajec nie dał, żeby on im brał tak. I rządził się, sprzedawał im wszystko. Cholernik się czepia i czepia, tyle jest ludzi. I po mniej dzieci mają i tak się nie czepiają. A ta cholera czepia się na stare lata, bo on nie może. Andrzej dziesięć lat młodszy, Andrzej ma swoją żonę, swoje dzieci, dba o swoją rodzinę, o wnuki. A co ty chcesz jeszcze go męczyć? Żeby nie on, to on by umarł. To co było nie przechlewać pieniędzy, nie odprowadzać, przyprowadzać pijaków.
No a ty razem z nim przyprowadzałaś.
No tak razem z nim, a ja razem z nim przyprowadzałam, tak widzieli. No.
Wszyscy widzieli.
Wszyscy widzieli, tak, tak, wszyscy jechowcy, to na pewno.
Twoi pijacy.
Takie pijacy, a jechowcy to nie pijacy.
Twoi koledzy tak.
Tak, moi koledzy, tak, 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 tak. Redaktorka telewizyjna trzyma, o, internetowa. A trzymaj sobie, ja tam się tym nie przejmuję wcale.
Będziesz sławna.
No pewnie, że będę sławna. Cholera, czepia się i czepia. On mi nigdy nic nie pomógł, się męczyłam sama z dziećmi. On tylko łaził, odprowadzał, przyprowadzał i kłamał. Jak on tam haruje. No, tyle ludzi w P L O, w Dalmorze pracowało, w P Z M-ie. Jakoś szanowali dzieci, rodziny, żony. A ta cholera, męża dobrego, nie takiego młota jak ten.
A żony mężów szanowały.
Na stare lata ten młot robi, na stare lata oszalał.
A ty jesteś dobrą żoną?
A tak, a ja jestem, tak, mam oblizywać. To oblizuj jak taka dobra. Cholera jasna, człowiek nagotuje, napierze zrobię, on mi wy, ostatni grosz wyrywa, moje, moją matkę okradł, teraz ja dostałam parę groszy, to on też to wszystko, ja już mu trzy ty, zasiłek trzy tysiące, to niech zabiorą, przyjdą i zabiorą.
A ty nie pierzesz, tylko pralka. No zasiłek wyłudziłaś.
Trzy tysiące, jeszcze cholerze mało. Pokój wynajął za cztery tysiące.
Ale, ale się drze. Tak, tak.
Tak, tak, ty buchaju, ty bandyto, ty bandyto.
A tych, co przyprowadza, to za, za, zapoznawała, zapoznawała do domu.
Skarżę pyta to, co pyta.
Taka to jest podła.
Taki podły meciek, taki podły meciek.
Zapoznawała. Z okna na wódkę nawołali.
Ta na wódka do Redmana chodzi, tak, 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 meciek.
Z tych chłop bywających. Zapoznawała.
Tak, tak, meciek zapoznawał. Przyprowadzał meciek.
Tak kłamie.
Tak, meciek przyprowadzał, tak, tak, łodzioby różne.
To jakie to podłe.
Ale meciek i taki mądry meciek był. Kazik tak, jak przyjechał, to się tam cieszyli, że coś naprawi, coś zrobi, coś zgotują, a ta cholera odprowadzał, przyprowadzał. Tak on matce pomagał.
A ty komu pomogłaś?
No a ja komu w domu jak pojechałam, to robiłam.
Mówili co innego.
Tak, tak, mówili co innego. Tak, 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 mówili.
Mówili, że leżałaś, awanturowałaś się, piłaś i nic nie robiłaś.
Tak, leżałam. No i widzisz, ja leżałam i jakoś wszystko dostałam. Nic nie robiłam i dostałam. Widzisz, jak dobrzy byli?
Ale co ty dostałaś?
A jemu nie chcą dać?
Ale co ty dostałaś?
No, ale co? Ale co?
Zasiłek?
Zasiłek?
On ma emeryturę, a ty nie masz, bo nie pracowałaś.
A ja bym miała, żeby nie nakłamał Buchaj. Przyjechał Buchaj, zwolnił mnie z pracy, w archiwum jest, że ja nie muszę pracować. A potem ja tak, bez dachu nad głową, bez pieniędzy i bez chleba, żeby nie moja rodzina z głodu umarła.
Sama się zwolniłaś.
Tak, o sama się zwolniłam.
Byłaś dorosła.
Tak, tak, dorosła wiedziała, że on kłamie, to bym nie zrobiła tego.
A, czyli sama się zwolniłaś.
Tak, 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 tak. Tak Meciek robił, a innego nie chcieli, po całej Polsce jeździł.